Co to jest tanie i ma jedną bardzo dużą zaletę w postaci szerokiego kąta. Rozwiązaniem zagadki jest smartfon, który dzisiaj testuję. Przed Wami Galaxy A20e. Samsung zasypuje nas smartfonami z linii A, dlatego dzisiaj testuję Samsung Galaxy A20e. Zobaczymy, co to urządzenie jest warte i uwaga, pamiętajcie, nie mylcie tego urządzenia z Samsungiem Galaxy A20, bo to jest zupełnie inny smartfon. Zaczynamy. Na początku podziękowania dla sklepu Dragonist za podesłanie tego sprzętu do testów. A20e jest plastikowy, nie jest to nic specjalnie dziwnego, biorąc pod uwagę, że droższe modele z serii Galaxy A również są plastikowe. Szkoda, że Samsung w tym modelu zrezygnował ze swojego perłowego designu, tutaj mamy błyszczący plastik w mojej wersji kolorystycznej szarej. Telefon jest estetyczny, jeżeli patrzycie na niego z daleka i nie bierzecie przypadkiem w dłoń. Wtedy czuć, że wykonanie jest po prostu kiepskie. Jedyny plus tego rozwiązania to waga, a mianowicie 141 gramów. Na froncie na szczęście jest szkło, ale nie ma oficjalnej informacji, czy to jest Gorilla Glass. Reasumując, jeżeli poszukujecie piękna w smartfonach i nietuzinkowego wykonania, to pudło. Nie zapominajmy, ile ten telefon kosztuje, a link do A20e znajdziecie w opisie. Pewne wątpliwości mam również względem skanera odcisków palców. Jest on osadzony dosyć płytko i pod palcem nie jest on dobrze wyczuwalny. Szybkość działania jest średnio przyjemna za sprawą systemu, który nie lubi raczej wykonywać szybko czynności i jest takim leniwcem wśród softów. Odbija się to oczywiście na naszej irytacji, bo nieraz wolałem wpisywać kod niż powtarzać skany. Teoretycznie jest również rozpoznawanie twarzy, ale w praktyce to praktycznie nie działa. Jeżeli oglądaliście moje pozostałe testy smartfonów z linii A, to prawdopodobnie pamiętacie, że rzuciłem takim skojarzeniem linia A, bo mają ekrany AMOLED. Tutaj już niestety nie ma takiego zastosowania, bo technologia testowanego ekranu to PLS. Przekątna ekranu jest raczej kompaktowa jak na dzisiejsze czasy i wynosi 5,8 cala. Przy rozdzielczości HD+ nie daje to szaleństwa i spokojnie dostrzeżecie na ekranie pojedyncze piksele. Odwzorowanie barw jest średnie i nasycenie kolorów pozostawia wiele do życzenia. Jeżeli nie jesteście wymagającymi użytkownikami, to szybko się przyzwyczaicie. Szkoda, że w ustawieniach nie ma możliwości sterowania barwami. Ekran należy raczej do tych słabszych w tej cenie. Przechodzimy tymczasem do tego mniej interesującego, ale często kluczowego dla smartfona podzespołów. Chodzi o ośmiordzeniowego Exynosa 7884 o maksymalnym taktowaniu rdzenia 1,6 GHz. Ten sam procesor znajdziecie w A10 czy A20 od Samsunga, więc wielkiego porównania nie ma. Wersja pamięciowa jest najbardziej podstawowa jak na rok 2019 przystało. 3 GB RAMu i 32 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia o kartę SD. Miło, że dostaliśmy Dual SIM z wydzielonym osobnym slotem na kartę pamięci. Zanim kolejna część omawianego smartfona, zasubskrybujcie kanał, byście byli na bieżąco i żadne odcinki Was nie ominęły. Czekam na to i mam nadzieję, że zasubskrybujecie. Względem komunikacji nie mogę mieć zastrzeżeń do jakości rozmów, zasięg również nie napsuł mi nerwów. Pytanie, jak z szybkością sieci? Na Wi-Fi niestety A20e osiąga niskie prędkości przez zastosowany moduł, na LTE jest lepiej i do klasycznego surfowania w sieci w zupełności wystarczy. Z ciekawszych rzeczy NFC jest dostępne w tym smartfonie. Przy takich podzespołach całkiem przyzwoicie zapowiada się bateria, 3000 mAh może wydaje się standardem, ale w połączeniu ze średnio zasobożernymi podzespołami i ekranem HD+, Na zapowiedziach się jednak skończyło, bo na jednym ładowaniu uzyskiwałem od 3 do 3,5 godziny pracy na ekranie. W standardzie mamy 15W szybkie ładowanie. To, co mnie zaskakuje, to obecność USB typu C, co w tej cenie wcale nie jest oczywiste. Podobnie jest z systemem napędzanym przez Androida 9 wraz z nakładką One UI. To, co bardzo mi się podoba i zasługuje na ciepłe słowa, to obecność trybu ciemnego pomimo braku AMOLEDa. Więcej zaskoczeń chyba nie przeżyłem, bo lekko lagującego interfejsu spodziewałem się, tak samo jak opóźnień przy ładowaniu aplikacji. Są to jednak normalne zjawiska w tej cenie, chyba że nazywasz się Xiaomi Redmi Note 7, to wtedy już inna liga. Jest opcja ograniczenia animacji w systemie, do czego bardzo zachęcam. To, co otrzymujemy w smartfonach z Androidem, jest również i w nakładce Samsunga, oprócz bocznego panelu z informacjami typu Google Fit. Powiemy sobie teraz o aparacie. Podstawowa matryca nie zachwyca, 13 megapikseli o jasności obiektywu 1.9 to jak na podstawowy aparat dosyć przeciętnie. Drugie oko ku mojemu zdziwieniu to szeroki kąt, a nie obiektyw do pomiaru głębi. Ma 8 megapikseli i jasność 2.0. Aplikacja aparatu została okrojona, nie ma nawet optymalizatora scenerii, ale na szczęście pozostawiono HDR. Główny aparat daje dupy po całości pod względem kolorów. Barwy mają często niepoprawny balans bieli, ten z szerokiego kąta jest znacznie lepszy, a do tego zielone elementy są tak potwornie przekłamane, że to głowa mała. Szczegółowość wygląda już nieco lepiej i za dnia jest to spodziewany poziom. Gdy tylko zrobi się ciemniej, spada ostrość, brakuje detali, a gdy przełączymy się na szeroki kąt, to już jest jedno wielkie mydło. Za dnia szeroki kąt daje radę, jeżeli nie lubicie wpatrywać się w zdjęcia. Nie ma widocznego efektu rybiego oka, także jak zawsze powtarzam, taki aparat jest bardzo spoko do upamiętnienia wakacji. Zaznaczyć też muszę, że zdarzają się problemy z przełączaniem pomiędzy aparatami, a sam proces trwa dosyć długo. Filmy nagracie Max Full HD, do ich jakości nie przyczepię się, oczywiście nie ma stabilizacji optycznej, ale ogólne wrażenia moim zdaniem są jak najbardziej na plus. Fotografię kończymy frontową kamerą, 8 megapikseli przy świetle 2.0 może przełamią złą passę Samsunga względem aparatu do selfie. Patrząc na fotografię, niestety nie tym razem. Telefon lubi przepalać zdjęcia, znowu bawi się balansem bieli jak chce, mydło jest na fotach, brakuje ostrości, także nawet na social media to może nie każdego zadowolić, a szkoda. Dzisiejszy test kończymy muzyką. Całe szczęście Samsung postawił na jacka 3,5 mm i jakość dźwięku na słuchawkach nie wykracza w żaden sposób poza prezentowany poziom w tej cenie. Dźwięk jest lekko spłaszczony, mało szlachetny, pierwszy plan miesza się z tłem, ale z drugiej strony też nie powiem, żeby A20e grał fatalnie, nic z tych rzeczy. Szkoda, że Samsung okroił korektor muzyczny, na głośniku testowany model jest dosyć cichy.
Bez dwóch zdań Samsung Galaxy A20e jest jednym z najtańszych, jak nie najtańszym urządzeniem na rynku z szerokokątnym obiektywem i to jest główna zaleta tego urządzenia. Natomiast cała reszta jest, tak delikatnie mówiąc, dosyć przeciętna, żeby nie powiedzieć słaba. Dlatego jeżeli nie macie dużego budżetu, a chcecie mieć fajne zdjęcia z wakacji, to faktycznie Galaxy A20e jest całkiem ciekawą propozycją, jednak pamiętajcie, w tej cenie można znaleźć dużo ciekawsze smartfony. Co sądzicie o tym urządzeniu? Dajcie znać w komentarzach, jak zawsze czekam na nie, żegnam się z Wami i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia.